Witajcie serdecznie, ja jestem Olgierd, a dzisiaj e, zagramy sobie w Brawl Stars. I jeszcze pokażę wam jedną ciekawostkę. Jak wejdziemy sobie w różne tryby, mamy na samym górze wyzwanie mistrzowskie. Jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest, ale na pewno gdy to będzie, to sobie przetestuję na odcinku. No i, no i jeszcze wydropiłem jedną postać. Jest to Gene. I jeszcze mamy Tika. Zagrajmy sobie najpierw Tikiem, a potem Ginem. Jak odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, no i zapraszam do oglądania odcinka. Tik jest taką postacią jak Dynamike czy Barley. Rzuca y, swoimi bombami. Ma trzy bomby i ma bardzo, bardzo mało życia. Jego y, ult to... Jak to by ująć? Wyskakuje mu głowa z y, ciała i jej nie ma. I zadaje naprawdę bardzo, bardzo dużo obrażeń. Lecz gdy ktoś naprawdę wejdzie w Tika, to już Tika nie ma. Dlatego no ma swoje słabe i mocne strony Tik. Ale moim zdaniem całkiem nieźle mi się nim gra. Trzeba tylko umieć. O właśnie. O, teraz po mnie. Właśnie o to chodzi. Ktoś wejdzie w Tika. Już jest po Tiku. Plu- Szósta ranga plus dwa. Nie jest jakoś to dużo, ale też zawsze coś. Jeszcze pokażę wam Gina. Ulepszymy sobie. I może zagrajmy w zadymę. Mam nadzieję, że z, ym, lubicie oglądać wszystkie tryby. Bo moje dwa ulubione tryby to właśnie zadyma i showdown. Też wbijajcie na inne odcinki, bo odcinki pojawiają się naprawdę prawie codziennie. Więc warto wbijać. Naprawdę bardzo warto. A my już lecimy. O co chodzi w Ginie? Gene może na, nawet przyciągnąć kogoś przez ścianę. Jest on bardzo dobry na piłkę.
Ponieważ jak ktoś ma piłkę, to on po prostu przyciąga i już ten zawodnik nie ma piłki. Więc bardzo fajnie on działa na piłkę. Na showdowna jednak bym go nie brał. Nie wziąłbym go na showdowna. Bo na showdowna naprawdę on mógłby się nadawać, ale na razie nie chcę próbować. Na razie będę nim grał na piłce. Przyjemnie mi się nim gra na tym trybie. Mamy tu Daryla, którego mam nadzieję, że zaraz pokonamy. No, już pokonany Daryl. O! Pam postawiła leczenie, więc jakoś teraz jak będę przyciągał kogoś, to też będę dostawał życie. O, ten sam w ogóle podszedł, więc jeszcze bardziej jest spoko. Ojej, działo mnie zabiło. Ale Pam daleko wybiegła, więc nie jest źle. Aj! Co ja zrobiłem? Dobra, mamy leczenie. Teraz musimy jakoś to... Nie, już tego nie ugramy raczej. Chodź. Okej, już jeszcze go ubiłem na koniec. Dawaj numer! Jest! Ja! W ostatniej sekundzie. To ten, ten typ to dobry jest. O, jeszcze go przyciągnąłem. Lecimy, może strzelimy. Jest! Jakimś cudem piłka jeszcze doleciała. Nawet jej nie dotknąłem. Dobra, naprawdę bardzo, bardzo spoko gierka. Tutaj tym dżinem się zagrała. Więc może bym spróbował nim na tego showdowna pójść. Bo naprawdę teraz daliśmy czadu przez tego dżina. Ale właśnie, skrzyneczki też będzie bardzo, bardzo wolno rozwalał, więc jakoś yy, nie ma tutaj Nie mamy żadnej przewagi nad innymi. O, mamy tu Tarę. Osiedlowy mnich. Aha, osiedlowy mnich. Dobra. I Penny jeszcze. To tylko jedna słaba na showdowna osoba. Oj, ten Daryl może we mnie wjechać teraz, ja to czuję, więc sobie odejdę. A tutaj ktoś jest? Czy ta skrzynka jest taka pobijana? Tak, wiedziałem. Wiedziałem, że ktoś tam się będzie kampił. Frank tam jest. Dobra, ja sobie pójdę. Bo ten Barley i Frank mogą mieć chytre zamiary na mnie. O! Leon spam. Ale Pam się uleczyła i pokonała Leona. Nie! Nie wbijaj do mnie. Aj, wbił. Dobra. Też nie jest najgorzej. Wbiłem dziesiątą rangę na nim. Więc spoczko. No i jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i zapraszam do oglądania innych odcinków. Pa!